Witam serdecznie, mały unboxing nawilżacza powietrza w kształcie księżyca. Pudełeczko standardowe. Tutaj mamy dane. Podobno odświeżacz pomieści aż 800 ml wody, co starcza nam na 30 godzin bez przerywalnego nawilżania pomieszczenia. Co się kryje w środku? No, same tutaj takie urządzonko, to pewnie odkręcamy i nalewamy wody. O, tak to wygląda w środku w pudełeczku. Ładne gierki. Można sobie złożyć, postawić kabelek USB zasilania. Jedna sztuka, jeden filterek, o, i papierologia. O, w następnym filmiku to już na pewno pokażemy, jak urządzenie działa. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Pozdro 600.